Hej, z tej strony Grustu i wracamy do Battle Brothers, do naszej kompanii Krwawego Słońca. Będziemy tu dzisiaj ruszać w stronę bardziej wyższych gór. Prawdopodobnie ruszymy do Waldstein, szukając za nowymi zleceniami, nowymi przeciwnikami, a i przede wszystkim do znalezienia miejsc, gdzie jest od cholery pieprzonych nieumarłych, bo musimy i cztery miejsca ubić, gdzie się będą pojawiały. Więc no co, ruszamy w nieznaną dzicz. Sprawdzimy przy okazji, czy po drodze ktoś się trafi, byśmy mogli go spacyfikować, trochę dostać doświadczenia przy okazji i może trochę jeszcze zarobić, bo mamy co prawda trochę tego grosza, ale groszem dalej nie śmierdzimy. Markdorf ma jakieś zadanie, zobaczmy. Hmm, zobaczmy, co ty tam proponujesz? E, zastanowimy się raczej nie, to jest trzygwiazdkowe. Dobra, nasi panowie, podnieśmy im morale, niech się cieszą, że dostali napitek. Ruszymy w takim razie do Tannenfeste. O, i proszę bardzo, pojawili się bandyci. Ehm, <laughs> spróbujemy ich pokonać. Jakby nie uciekali, bo by... O, i są. Na małą rozgrzeweczkę kilku bandytów do ubicia. E, mamy tu lukę. I zapomniałem, że nam ostatnio ktoś padł. Hehe. Dobra, damy radę, gorsze rzeczy się robiło. Na razie odczekamy. Coś widzę, że nie kwapią się, żeby do nas podchodzić. Zobaczmy, komu tutaj jest... O, ten powinien dostać ładnie. Oczywiście nie trafiamy. Geralt pudłuje. Dobra, widzę, że oni będą chcieli podejść do nas bliżej. Trzeba będzie zrobić trochę do przodu parę kroków. I zobaczymy, czy będziemy na tyle dobrze strzelać, by trafiać. No tak na razie idzie średnio. Więc przesuniemy się do przodu lekkawo. Naszego Morynfa później przesuniemy, bo jeszcze musimy tutaj załatać tą dziurę po tym braku jednego. Oni nie chcą podchodzić, oni chcą do nas strzelać z dystansu. Nie podoba mi się to bardzo. Więc trzeba jak najbardziej załatwić ich. O, sześćdziesiąt pięć procent. I pyk dostał. Piękny strzał. Um, zobaczymy, kto następny naszej wesołej kompanii będzie chciał strzelać. Ruszmy w takim razie. Nie, Rollo, ty nie jesteś w stanie nikogo trafić na razie. Zobaczmy, kogo ty możesz tutaj strzelić. Spróbujmy tego. Niestety. No i byśmy przesunęli tu. Boję się, że <laughs> zaraz nam zginie któryś. No ale dobra. To zrobimy tak nawet. O, i osłonięci. I zobaczymy, co dalej będą robić. Dobra. Próbują strzelać naszego Morynfa. Nie trafiają, całe szczęście. Uuu, si. No, trochę głupi pomysł to był, no ale przynajmniej strzelcy są cali. To jest najważniejsze. <laughs> No to teraz tak, którego pana by tu spróbować? Zróbmy krok tutaj. Geralt powinien mieć czysty strzał. Niestety nie ma tego strzału. Ale Geralt przez tarczę się przebija jak należy. Myślę, że trzeba by powoli podchodzić, ale jeszcze poczekamy.
Tego możemy zablokować naszym Ragnarem. Pięknie, trafiony. Tu już będziemy do nas podchodzić również. Zobaczmy, czy jesteśmy tu w stanie kogoś trafić chociaż troszeczkę. No niestety nie. Ale nasi ludzie będą mogli podchodzić i załatamy zaraz tą dziurę, którą tutaj próbują nas otoczyć. Ach, ogłuszony niestety. Nie szkodzi, nasz Moryf podchodzi, sieka, trafia. Zanim tu podejdziemy, spróbujemy jeszcze oddać strzał i pięknie Rollo kładzie przeciwnika. Dzięki czemu możemy podejść bliżej. Spróbujemy podejść tutaj. Dobrze, morale opadły, bardzo dobrze, niech tak zostanie. E, tu nie mam zbytnio pola manewru. Ruszymy w takim razie do przodu troszkę i spróbujemy ostrzelać łuczników. Piękny strzał, przeciwnik po prostu się położył. Dobra, załatamy tutaj dziurę, żeby nasz kusznik nie został zaatakowany. Podejdziemy na krok ile się da i zobaczymy, jak to dalej będzie się tutaj nam układało. Mają jednego strzelca i pudłuje, bardzo dobrze. No, tutaj nasz pechowiec Faures znowu dostaje cięgi. Ale spróbujemy go zaraz uratować. Na razie ratunek wychodzi ciężko, ale tu Gerold trafia. W takim razie my podchodzimy z drugiej strony, blokujemy. Morale poszły w dół, możemy przeskoczyć, olać go kolejnym. Morale upadły. Piękna sprawa, gdy morale upada. Zobaczmy, tutaj możemy zrobić krok do przodu. Zastanówmy się, kogo tu strzelić. Ehm, <laughs> największą szansę mamy tego pana. I pięknie morale poszły się ten teges. E, możemy teraz Gerhardem, zobaczmy, czy Gerhard jest w stanie coś tutaj jeszcze narozrabiać. Oczywiście, tu niestety pudło. Jeszcze Tobioern. Tobioern, zobaczmy, twoja szansa na strzelenie kogoś. Niestety też pudło, ale Moryf jest tutaj i będzie siekał następnego. Ładnie wyszło, pięknie, przeciwnik oberwał. Zróbmy tutaj włócznie, żeby ten nie mógł nas podejść. Spróbujmy z tego, pięknie. Geralt tu już nic nie zdziała. Okej, wygląda całkiem zacnie, nie powiem, że nie. Ich łucznik będzie dalej próbował strzelać i pudłuje, bardzo dobrze. I o to chodziło, ten próbuje podejść i z innej strony traci ruch, o to chodziło. Ragnar próbuje trafić uciekiniera i go pozbawia życia. Zobaczmy, Brigand kolejny. Erling pokonuje kolejnego przeciwnika, a my możemy zająć się zaraz ostrzeliwaniem naszych przeciwników. A to drzewo przeska- przeszkadza tu krzaki. Dobra, spróbujemy przez drzewo, pudło. Przeładujemy. Mm, tu wejście nam nic nie da, więc nad tym nie będziemy się ruszać. Tu też ten ruch nic nie da. Boję się, że zginie jak podejdzie. No ale dobra, weźmiemy jeszcze tarczę do góry, niech się broni.
Tu spróbujmy strzelić. No niestety gdzieś ta strzała poleciała. I tutaj bym podszedł nawet z tej strony go dziabnął. Niestety pudło. No może ten krok w bok. Jeszcze jeden i może... Ach, pudło. No dobra, teraz następny. Ktoś tu taki jest cwaniakowaty. Zobaczmy, podejdziemy, spróbujemy. Pięknie w nos dostał, aż mu ryj pokiereszowało. O to chodziło. W takim razie zrobimy to parę kroków. Spróbujemy go jeszcze sieknąć. osiemdziesiąt trzy procent szansy na trafienie i pięknie Morf rozdziabia mu ryj. No, kusznik wiadomo było, że ucieknie w końcu. Spróbujmy tego człowieka o... Właśnie, będzie atakował. Na szczęście jedno tylko uderzenie. My możemy spokojnie podejść naszymi ludźmi. Pozostała grupa może przeładować sobie spokojnie kuszę. Pyk! I załatwiony. Jeszcze na rogu niech zagra Morynf i kończymy turę. Udało się. No i pokonani. Teraz możemy sobie przejrzeć spokojnie lód. Dużo tego może nie ma, ale będzie przynajmniej lepsza zbroja dla naszego Erwina. Przy okazji jakiś hełm można by wymienić komuś, ale nie ma zbytnio co. Dobra, nasz Morynf, to by się przyda na pewno lepsza zbroja. I nasza pozostała... O, jeszcze tutaj... No tak, Harald, zapomniałem, że jest Harald ranny, który musi odpocząć. Ale wychodzi całkiem dobrze. Co prawda nie mamy dalej dobrych broni. Możemy zmienić na Falchiona wreszcie lepszą broń. Tu mamy już Arming Sworda, to zostawiamy. Okej, wygląda całkiem znośnie. Gerhard dostał poziom. Gerhard, co ty możesz dostać? Najpierw tak, ty miałeś być naszym tutaj hybrydą. Zrobimy w takim razie tobie tak. I ja bym ci tu wyjątkowo dał, no damy ci ten unlock perk, żebyś lepiej napierdzielał z tej kuszy mimo wszystko. Ruszmy w takim razie do Tanfeste, sprzedajmy te graty i szukajmy dalej. No, jesteśmy w mieście, możemy zaraz wysprzedać te śmieci, które nam są już niepotrzebne. Jak widzicie, sporo pieniędzy na tym można sobie spokojnie dorobić. No, sześć tysięcy mamy do przodu. Zobaczmy w takim razie, czy jesteśmy w stanie dostać jakąś ciekawą broń. Może nie broń tyle, a lepszą kuszę. Lepsze kusze są już po trzy tysiące dwieście. To wypadałoby zrobić jakieś zadanie, żeby były tańsze. Na złość nie mają. W takim razie zobaczmy, czy mają kogoś ciekawego do zatrudnienia. Hmm, widzę, że mają dużo strzelców. Uuu, Emerich, wyglądasz dosyć ciekawie. Masz kuszę, masz pięćdziesiąt do trafień. Powiem wam, że no, ciekawy koleś. Hmm, zmniejszę to zużycie. Tu i wizja większa. No, myślę, że go zatrudnimy. Otmar też wygląda dosyć ciekawie. Dużo, dużo, dużo plusów do tego. Mm, <laughs> Dobra, na pewno Emerich. Zatrudnimy Emericha.
Emerich zatrudniony. Będzie kolejny kusznik do strzelania oczywiście. Najpierw tak, podbijemy mu podstawowe statystyki, co ma wysokie. Damy mu oczywiście, żeby nie zginął od razu. I potrzebnie teraz sprzedawałem to wszystko, nie? Cały ja. Nie szkodzi. Jeszcze będziemy musieli tu jednego dać na front. W takim razie, kto jeszcze wyglądałby na ciekawego? Otmar, Gerulf, Gerulf pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć. Otmar ma pięćdziesiąt siedem. Dobra, Otmar jesteś bardziej tutaj yy, lepszy w tych wszystkich rzeczach i będziesz w takim razie siedział tu. I trzeba troszkę pozmieniać pancerze naszym ludziom, żeby lepiej to wyglądało i lepiej działało. I on ma Militia Spear. Może być Militia Spear, chociaż ja bym tobie dał później inną broń. I oczywiście wzmocnimy mu atak, wzmocnimy ci obronę, damy ci trochę więcej życia. I oczywiście Nine Lives, żebyś ty przeżył nam następne walki. W takim razie ja bym go dał tutaj nawet, na tą flankę. Tego pana trzeba czekać, aż się uleczy. Damy mu na razie te gorsze rzeczy, znaczy te gorsze rzeczy, to ja dam komu innemu. Nasz y, tylny sierżant może na razie chodzić w tych troszkę gorszych łachach, a flanka, żeby w miarę była tutaj na przodzie jakoś ubezpieczona. Co prawda on jeszcze jest ranny, jeszcze się leczy, więc trochę to zejdzie. Ile my potrzebujemy do full? sześć tools, no to jeszcze trochę. W takim razie no to co, Leże, lecimy do Walstein. Żywności mamy jeszcze... Ej, w sumie możemy kupić jeszcze jakieś śmieci. Trochę mamy tego armorer, zobaczmy, jakieś proste, nie to, o, tutaj jakieś proste pancerze i hełmy. Drogie. Mamy Basic Mail Shirt, nie jest tragedia, można kupić. Eee, jakiś lepszy hełm by się przydał, ale też są drogie, a nie chcę wydawać dużo mamony. Więc jakieś podstawowe weźmiemy, podstawowe w tym wypadku. I zmienimy w takim razie. Masz to, chłopie, a nasz tutaj oczywiście sierżant wrócisz do poprzedniego uzbrojenia, a temu damy, o to nawet nie, to czterdzieści, to czterdzieści, no to może, może być, na tą chwilę może być. Reszty nie kupujemy, bo nie mamy w sumie pieniążków za bardzo. Lecimy do Walstein, szukać dalej tych pieprzonych umarłych. Dobra, dotarliśmy do Walstein, jest jedno zadanie, trzeba dokupić żywność naszym ludziom, bo już się powoli kończy. Będziemy mieli na te dwa dni podróży. Dorzućmy jeszcze trochę syra. E, drogo, jeśli chodzi o naprawę, na razie nie będziemy potrzebowali więcej narzędzi, więc nie ma co dokupować. Zobaczmy, cóż to za ciekawe zadanie. Hmm, Direwolvesy, Webknechty, Nachsersy. Może być, bo i tak przy okazji będziemy szukać dalej miejsca, gdzie możemy trafić na jakieś um, nieumarłych, więc zobaczymy, zbadamy sobie ten fragment, może coś się tam pojawi. No po drodze spotkałem barbarzyńców, no ale nie to potrzebuję, poza tym <clears throat> ludzi jeszcze nie mamy wszystkich zdrowych. Kolejną znaleźliśmy miejscówkę, gdzie jest akurat Barbarzyńcy to jeszcze Chosen, to nawet nie będziemy próbować, bo nas rozniosą. Jakiś Unhold sobie i lata, to w liczbie trzech. No fajnie, fajnie. Bawią się chłopaki. Wyjdzie na to, że ta wyprawa jednak jest skazana na niepowodzenie to do góry. Trzeba będzie wrócić się na dół. Mamy tu są Barbarian Rivers, czterech. Nasi ludzie są w miarę wyzdrowieni. Zobaczmy, jak to wygląda. E, no, lepiej nie będzie. Co najwyżej jeszcze dodamy sobie tu. No, spróbujemy. Pojawiło się ich kilku. Jest noc, więc oni też mają trochę ciężej, żeby nas trafiać. I idą w bardzo niedobrą stronę. Czemu wy podchodzicie tutaj? God damn it. Ale dobra, to jest jeszcze do odratowania. A, żebym jeszcze trafiał. E, myślę, że trzeba będzie ich tu troszkę otoczyć. Jak mamy możliwość troszkę się wycofać. Bo może być grubo. No jeszcze nie trafiamy jak na złość. Więc sobie podejdziemy w tą stronę. Tutaj damy do przodu. Dobra, zablokujemy go. Go zaatakujemy. Zrobimy krok naszym Morynfem. Zaatakujemy. Nie trafiamy. Jakoś mnie to nie dziwi. Próbujemy zablokować to do nich przejście do nas, dojście w sumie. Zmusimy ich, żeby musieli wyrzucić bronie dystansowe. Myślę, że Faures, ty pójdziesz jednak tutaj. Jesteś silniejszy od innych pozostałych wojowników. A pozostałych strzelców ruszymy trochę do przodu. I tutaj byśmy nawet zrobili, otoczyli go. O. A tego pana przemieścimy tutaj. No i wygląda to całkiem znośnie. I jeszcze jeden tu był. Hmm. No i patrzcie, mimo że Faures tarczę wystawił, to jednak przeciwnicy są mocni. I wyjęli bronie ciężkie. E, nie szkodzi, będziemy próbować ich wybić. No, pff, po to, żeśmy zrobili ten atak. Ale strasznie są celni. Więc trzeba ich dosyć potężnie ładować. Jednak będziemy tarczę chyba dawać do góry. E, dobrze byłoby, żebyśmy ich w miarę sprawnie wybili. No właśnie, tylko ten w miarę sprawnie to wychodzi na razie słabo. Ale dobra, próbujemy. Dobrze, tutaj już dostał. No, no jest tutaj pudło. Trudno, podchodzimy, próbujemy dalej. Dobra, tu już ma pozbawione. Weźmiemy oczywiście tarczę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, o, panowie się wybronili.
Tu przeładujemy kuszę i zobaczymy, co dalej będą robić. Dobra, nie udało mu się. Zobaczymy tutaj jak atak. Faures pięknie się broni. Możemy dalej kontynuować ostrzał przeciwników. Mniej lub bardziej udany. Dobra, morale upadły. Wow, potężne uderzenie pozbawia jednego życia naszego jednego Erwina. Niedobrze, bardzo niedobrze. Trzeba zaraz zająć się... Dobra, jeden leży. Zostało jeszcze trzech. Spróbujemy go odepchnąć. I... Dobra, odepchnięty i Erwin będzie musiał uciekać. Bo się skończy to źle. Będziemy próbowali oczywiście tutaj zaatakować tego człowieka. A ten pan niech spierdziela, bo zginie śmiercią nienaturalną. Tutaj spróbujemy jeszcze go trafić. No niestety pudło. Spróbujmy drugi raz. Pudło. Niedobrze, boję się, że Moryw nam zginiesz. Ale próbujemy. Jesteś sierżantem naszym, musisz walczyć. Oni mają co prawda kościste jakieś pancerze, no ale to i tak jest dosyć wytrzymałe to łatajstwo. Dobra, tu już tury widzę, że wszystkie minęły. Zobaczymy, co będą dalej próbowali. Hmm, spróbujmy go otoczyć. Nie chcą mu spaść morale. Ua. Dobrze, przerzucił się nad broń dystansową. Może być. Dzięki temu my mamy teraz możliwość jeszcze się wybronienia. Pięknie oberwał. Teraz możemy ładować go dalej z kuszy i coś, coś po ciemku nam ciężko idzie to strzelanie. Ewidentnie brakuje nam tu polotu i klasy. A, próbujemy w tego. Ech, no nie idzie to, nie idzie. No i tak naprawdę to nie idzie. Dobra, dźgaj go panie, jeszcze trochę i będzie po nim. E, tutaj jedno machnięcie i pięknie przeciwnik padł. Otoczymy następnego i bez litości go będziemy zdzielać. I Faures dobije? No nie, jeszcze nie. Jeszcze nie dobił. Ale to nie szkodzi. Jeszcze chwilę i... Dobra, przeciwnik już zmienił broń. Będzie próbował do nas podejść. I coś czuję, że nasz Gerhard może tym być niezadowolony, że go tak zostawiłem. Zobaczymy, czy jeszcze będzie miał... Nie, nie będzie miał ruchu, więc troszkę Lipton. Uuu, goni tego! O, zaraz go trzeba tam pójść podratować, więc przyładowanko i będziemy w niego napierniczać. Tylko że nie trafiam. Bardzo niedobrze. Ale okej, zablokowany już do naszego tutaj człowieka nie podejdzie. My spróbujemy go ostrzelać ile się da. No, teraz panowie zaczęliście trafiać. Cieszy mnie to niezmiernie. Podnieście morale sobie. Brawo, Moryw. Hmm, spróbujemy go to jeszcze podejść, machnąć mieczem. No niestety. Hmm, spróbujemy z tej strony jeszcze podejść.
Zobaczmy jeszcze Faures, niech mu podejdzie bardzo ładnie. A Ferwin niech zostanie w miejscu jak został. I chyba to już wszystko, kogo możemy tutaj ruszyć, bo to już widzę, że już będzie zaraz kicha, jak pójdziemy dalej. Możemy Morynfa jeszcze przemieścić i zobaczymy, jak przeciwnik zaraz będzie chciał nas zaatakować. Jeszcze nie chce, więc jest szansa, żeby jeszcze podejść go ciapnąć, albo chociaż z kuszy strzelić. No niestety już nie ma jak. To może dzidka. Pięknie, morale poszły, rozwaleni. Pięknie. Ładnie się udało. Czy to było opłacalne? Jeszcze jak, że nie. Ale przynajmniej ten dostał poziom i tobie mieliśmy iść w Iry, żebyś ty był tym tarczownikiem takim, takim fajnym, miłym, sympatycznym i uczynnym i tak dalej. Czy te hełmy są coś lepsze? sto pięć. Nasze te mają siedemdziesiąt. Czy one zabierają wizję? Jedną wizję zabierają. Więc tak, ee, średnio. Ale przynajmniej dostaliśmy doświadczenie jakieś. No i trudno, ruszymy do Senftenberg. O Jezu, tutaj kolejni się pojawili, pięciu. Barbarian Trolls, co prawda, ale mamy zbyt rannych ludzi. I chyba jednak trzeba będzie iść w inne rejony, bo myślałem, że w rejonach chłodniejszych będzie więcej trupów. Bardziej się ich skonserwują, no ale niestety jednak nie widzę tego. A dotarliśmy, czy tutaj coś możemy przerobić? No nic konkretnego. Możemy sprzedać tylko te śmieci. To sprzedajmy, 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 sprzedajmy. Te hełmy, tak jak mówiłem, też możemy dokupić sobie. No musimy dokupić po takiej cenie, żeby naprawili trochę naszą zbroję. Żywności nam starczy na pełno dwa dni. Dobra, dokupimy jeszcze to. Czy masz tu ciekawą zbroję, kolego? Nie. I chyba nic ciekawego tu nie kupimy. To niby sto piętnaście. No nie, no już nie będziemy tak kombinować. Spróbujemy ruszyć w takim razie do... Hmm. Spróbujemy, chcielibyśmy zbadać te tereny w takim razie. Albo ruszyć w końcu na to miejsce. Przy okazji gdzieś po drodze jakiś temple złapać, podleczyć naszych ludzi. No i wyruszymy tam. Prędzej czy później, hehehe. Pewnie prędzej. A może później. A tymczasem to będzie wszystko. Trzymajcie się. Hejo!